Witam Ciebie na kanale Sztuka Samouka w kolejnym odcinku remontu salonu. W serii filmów, gdzie pokazuję remont od początku do końca, także zachęcam do oglądania. W całym pokoju już jest położona gładź, która jest sucha, więc czas przystąpić do szlifowania. W tym odcinku pokażę Wam, jak ja przygotowuję cały proces gładzi pod malowanie. Pokażę Wam, na co szczególnie zwrócić uwagę, aby w przyszłości, jak będziemy malować, taśma malarska nie schodziła nam razem z farbą, a co gorsza z gładzią. Zaczynam pierwszy etap, czyli szlifowanie. Ten pokój jest dosyć duży, ponieważ po podłodze ma około trzydzieści metrów kwadratowych, także tego szlifowania jest tutaj dosyć sporo. Przygotowuję moją żyrafę. Gładź, jaka była tutaj użyta, to Atlas Go. Do szlifowania używam papieru od Festool. Mam tutaj różne gradacje. Jeszcze tej gładzi nie szlifowałem, nie mam jej wyczutej, ale wydaje mi się, że zacznę od gradacji sto osiemdziesiąt. Ewentualnie przerzu-, przerzucę się na gradację dwieście dwadzieścia. No zobaczymy. Zakładam sto osiemdziesiąt. Żyrafa gotowa. Szlifowanie zaczynam od sufitu. Nie lubię szlifować sufitu, no ale trzeba. Według mnie podczas szlifowania najważniejsze jest oświetlenie. Ja do oświetlenia użyję mojej bazuki od Scangrip. Jest to nowa lampa, którą otrzymałem na testy od firmy Lange Łukaszuk. Lampa jest naprawdę bardzo solidna i konkretna. I myślę, że stworzę o niej osobny materiał, bo jest co pokazać. Jest to lampa bezprzewodowa lub też możemy podłączyć ją pod zasilanie specjalnym adapterem. Ja na razie podłączę ją bezprzewodowo przez akumulator DeWalta, który posiadam. Mam taki adapter do DeWalta. Wkładam baterię i gotowe. Lampa działa. Ale jak odpalę lampę i przyłożę sobie oświetlenie pod kątem, ja sobie tutaj dałem tą lampę na stolik, ponieważ ona nie jest taka wysoka, nie sięga pod sam sufit. Zobaczcie, co robi oświetlenie. Na pierwszy rzut oka sufit wygląda bardzo ładnie. No nic tutaj nie widać złego, żeby coś się działo. No można malować. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale teraz widać wszystkie niedoskonałości, jakieś tam pasy i tak dalej. No i po to to szlifujemy, żeby to wszystko ładnie wyrównać. Także zaczynam przygodę z szlifowaniem. Jeśli mamy taką możliwość, to okna można przyciemnić jakąś tam folią ciemną, żeby było ciemniej w pomieszczeniu, wtedy będzie jeszcze lepiej widać wszystkie niedoskonałości. Najpierw sobie pad przykładam do sufitu i dopiero włączam urządzenie.
Jednak muszę dokonać pewnych zmian, troszeczkę przekombinowałem lampa ScanGrip, jednak na statywie moim na tym stole się nie do końca sprawdza. Jednak trójnóg przeznaczony jest, aby ona stała stabilnie na podłożu, na, na podłodze. Dlatego przerzucę się na ten sposób. Tyczka od lasera, na górze zawieszona lampa. No i jest po prostu mi troszeczkę wygodniej obracać i tak dalej. Także sufit dokończę na tej lampie, a ścianę już zrobię sobie ScanGripem. Będzie super. Szlifowanie idzie bardzo dobrze, dlatego przerzucam się z papieru sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia. No i szlifuję dalej. Tak te słońce daje przez te okna tutaj w te pomieszczenie, że nic nie widzę, co szlifuję. Jest po prostu za jasno, muszę poczekać, aż słońce troszeczkę zajdzie i zacznę ponownie szlifowanie. No i jeszcze na dodatek, jakby było mało, coś mi ta żyrafa nie chce tego pyłu wciągać. Zobaczcie, jak się sypie. Nie wiem, co się dzieje. W odkurzaczu jest nowy worek założony i filtry są czyste. Coś nie ciągnie. Coś ta dzisiaj robota ewidentnie nie idzie do przodu. Idzie jak krew z nosa, ale czasami tak bywa. No nic, muszę troszeczkę poczekać. Słońce już zachodzi, zrobiło się tutaj ciemniej. Teraz wszystko ładnie widać i mogę przystąpić do dalszego szlifowania. Sufit już mam wyszlifowany, zabieram się teraz za szlifowanie ścian. Tutaj użyję lampy ScanGrip. Ona ma dwa tryby świecenia, to jest mocniejszy tryb, to jest słabszy. Ustawiam ją jak najbliżej ściany. Te halogeny mogę sobie regulować, także ustawiam tak, żebym jak najlepiej tutaj widział jakieś tam wady na tej ścianie. Chociaż za bardzo tutaj wad nie ma. No to dobrze, będzie mniej szlifowania. No i szlifuję. Tutaj są małe nierówności, zaraz to wyszlifujemy.
Przy szlifowaniu wydaje mi się, że dużej filozofii nie ma. Po prostu przykładamy sobie oświetlenie pod kątem do ściany. No i szlifujemy, aż powierzchnia będzie gładziutka jak pupcia niemowlaka. No i dobra, wszystko ładnie widać. Jakieś skazy tutaj są po, po nożu. Także szlifujemy. No i tyle. Przyspieszmy ten temat.
You look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye.
Tak wygląda ściana przed szlifowaniem. Mam nadzieję, że coś widać na kamerze. Ludzkie oko to wyłapuje, ale nie wiem, czy to kamera wyłapuje. Tu jest taka jakaś sznyta. Widać coś takiego tutaj. No i dobra, szlifujemy to i pokażę Wam efekt po. No i zobaczcie, tak to wygląda po szlifowaniu. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Wszystko jest gładziutkie, nie ma dziurek. Tutaj jeszcze mam taką jakąś wgłębienie, dziurkę. Będę musiał zrobić jakąś tam zaprawkę później.
I swear I'll spend you loving you. All of my life, I swear I'll spend you loving you. All my time, you can have it. You look, the way you touch, the way you feel.
W miejscach, gdzie nie mogę dojechać żyrafą, na przykład tutaj te szpalety okienne, używam takiej mniejszej szlifierki. Tutaj mam szlifierkę akurat Menzer i ona fajnie sprawdzi się w miejscach, gdzie dużą żyrafą już nie dojdziemy.
Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye.
Jak już mam ścianę i sufit wyszlifowany, to jeszcze muszę taką kostką, to jest w gradacji dwieście dwadzieścia, wyszlifować wszędzie rogi, bo żyrafą tutaj nie mogłem dojechać do samego rogu. Także wszystko jeszcze ręcznie muszę Przeszlifować. Ja zawsze do rogu kostki używam taką, która jest tutaj ścięta pod kątem, po to, że jak tutaj sobie szlifuję tą ścianę, dojeżdżam sobie do rogu i nie zostają tutaj żadnej sznyty na tej ścianie. Bo jakbym miał taką kostkę prostą, no to szlifując mogłaby mi tu zostać taka sznyta, prawda? A w ten sposób śmiało mogę sobie szlifować i później z tej strony o, i wychodzi piękny róg. Nie, bez obawy, że tutaj mi coś zostanie, jakaś sznyta na jednej czy tam na drugiej stronie. I tak taką kostką jadę wszystkie rogi dookoła. Pokój będzie cały wyszlifowany. I tak jeszcze tutaj w rogu będę nakładał sobie akryl, bo jak robiłem sufit podwieszany, to tutaj jest zrobione połączenie ślizgowe. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam do filmu, gdzie robiłem sufit podwieszany. Tam właśnie wykonywałem te połączenie ślizgowe. Skończyłem szlifowanie, miało być bezpyłowo, ale zobaczcie, co wyszło. Tak wygląda moje bezpyłowe szlifowanie. No niestety dzisiaj ze sprzętem coś nie mogłem się dogadać. No i tak to wygląda. Etap pierwszy, czyli szlifowanie, mam już za sobą i teraz muszę przystąpić do etapu drugiego. Według niektórych i w sumie ja też się w tam w te osoby zaliczam, najważniejszym etapem podczas przygotowania powierzchni pod malowanie jest odpowiednie odpylenie powierzchni. Jeśli chcemy, żeby farba dobrze trzymała się powierzchni i nie chcemy efektu podczas malowania, gdzie zrywamy taśmę malarską, taśma zrywa nam farbę, a co gorsza gładź to jest zupełnie katastrofa, to musimy jak najlepiej odpylić powierzchnię właśnie z tego pyłu po szlifowaniu. Zobaczcie sami, zrobimy test ręki. Mam tutaj rękę czystą, niezapyloną. No i teraz przecieram sobie ścianę i zobaczcie, co się dzieje. Ile mam tego pyłu na ręce. To jest niedopuszczalne. To wszystko musimy odpylić. Ja do odpylenia używam takiego właśnie mopa do odpylenia. Jest to specjalny mop od Worcester. On jest jakiś tam antystatyczny, coś takiego i można powiedzieć, że ten kurz, ten pył przyciąga do siebie. Trzeba po prostu poświęcić na to troszeczkę czasu, żeby to dobrze, jak najlepiej odpylić. Oczywiście nie jesteśmy w stanie odpylić tak, że nie będzie ani grama tego pyłu, ale jak najwięcej tego pyłu powinniśmy właśnie ściągnąć z tych ścian i sufitu. Także zobaczcie, jak ja to robię. Ten mop ma kształt takiego trójkąta, więc możemy dojechać do rogu i delikatnie, powoli sobie właśnie przeciągam po suficie, po powierzchni. I zaraz Wam pokażę.
Ile tego pyłu tam jest. Nie musimy tego robić szybko, bo to nie chodzi o to. I po kolei odpylamy całą powierzchnię. Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje. Widzicie, ile tego pyłu jest? Bardzo dużo. Takie coś jest niedopuszczalne. Także biorę sobie odkurzacz, odkurzam ten mop, no i działam dalej. Zobaczcie, za drugim razem też sporo zebrał. Także zbieram ten pył, aż w końcu ten mop będzie w miarę czysty. I jeszcze zapomniałem Wam powiedzieć jedną rzecz. Jakbyście tego mopa kiedyś używali, to pamiętajcie, że tego mopa nie myjemy, bo może stracić te swoje właściwości, no i już ten kurz nie będzie się tak do tego mopa, można powiedzieć, przyklejał. Także nie myjemy, tylko odkurzamy go w ten sposób. Ja już całą gładź mam odpyloną. Troszeczkę mi to zajęło, ponieważ dosyć mocno była zapylona. Musiałem kilka razy ją przecierać, ścianę jak i sufit, no ale się udało. W międzyczasie pojechałem też na zakupy, kupiłem sobie grunt, ponieważ jutro planuję tutaj zagruntować. No i dobra, zrobimy sobie teraz test y, dłoni. Tak wygląda dłoń teraz, czysta. No i zobaczcie. Tak wygląda po przejechaniu. No jeszcze coś jest, wiadomo, nie udało się w stu procentach, no ale jest o wiele mniej, jak było wcześniej. Zobaczcie zresztą gdzie indziej. Tak to wygląda. Minęła sekunda, jestem z powrotem. Do zagruntowania użyję gruntu N K P od Atlasa. Jest to grunt żelowy, tak zwany niekapek. Zaczynam gruntowanie od rogów, od odcięcia sobie rogów, takim małym wałkiem. Tutaj mam grunt, no i jadę z koksem.
Jak już wszystkie odcinki mam porobione, to teraz biorę większy wałek i tutaj mam też grunt N K P, tylko w takim innym wiaderku. To wiaderko jest na tyle fajne, że zobaczcie, że jak je otworzę, pełni funkcję kuwety do malowania. O! Większy wałek, no i lecimy metry. Gdy grunt już jest suchy, mogę przystąpić do dalszych etapów. Ewentualnie mógłbym teraz zrobić sobie jakieś tam zaprawki, tam gdzie mam jeszcze jakieś tam dziurki, które zauważę, ale zrobię to później. Ale teraz chciałbym się skupić na akrylowaniu narożników, po to, żeby już ten akryl sobie mógł schnąć. W piwnicy troszeczkę mi się tych akryli nazbierało, dlatego dzisiaj je tutaj wykorzystam, bo trochę tych metrów jest. Po co mają leżeć w piwnicy i się kurzyć? Ja już kawałeczek zaakrylowałem, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj w narożniku na górze już mam kawałek zaakrylowany. Taka wyszła spoina. Do akrylowania oczywiście potrzebuję pistolet, wyciskacz, no i oczywiście akryl. Ja mam różne, dlatego firmy Wam nie podam. Woda, pojemniczek z wodą. Używam kostki o profilu zaokrąglonym, dokładnie czwórkę. A do wygładzenia akrylu używam zwykłej gąbki kuchennej. Już Wam pokażę, jak ja to robię. Na początek w narożnik nakładam sobie akryl. Staram się równomiernie jedną warstwę akrylu. Tak Wam taki kawałek pokażę na razie. Następnie biorę sobie właśnie tą kostkę namoczoną w wodzie. No i sobie ściągam ten nadmiar. Wycieram sobie ten nadmiar w papier. Dalej sobie moczę. Ja mam taką technikę. Każdy robi jak, jak mu wygodnie oczywiście. Ja robię to tak. Akryl jest o wiele łatwiej nałożyć niż silikon. Dobra. Teraz biorę gąbkę kuchenną. Ściskam tak na środku w taki sposób i ją, można powiedzieć, mokrą. Formuję sobie tą spoinę.
I tak wygląda akrylowanie w moim wykonaniu. I tak lecę wszystkie narożniki, tak samo te w dół. Dodatkowo akryluję również wokół okna, jak również dookoła parapetu. Nożykiem nacinam starą taśmę i skrobakiem delikatnie odrywam taśmę, tak aby nie uszkodzić ściany. Następnie odtłuszczam parapet i okno i nakładam akryl tak jak wcześniej. W wąskich miejscach akryl ściągam patyczkiem do lodów. Akryluję również drzwi, a tak to wygląda po skończeniu. Dodam tylko jeszcze, że tutaj w miejscu połączenia parapetu z oknem, ramą okienną, w tym miejscu daję silikon, ale nie robię tego teraz. Silikon położę dopiero po pomalowaniu.
Jeśli chodzi o poprawki, to ja robię w ten sposób, że biorę sobie taką lampę samochodową, przykładam sobie do ściany i można powiedzieć, że sobie tak skanuję, patrzę, jak wygląda ściana. I na przykład tutaj widzicie, jest dziurka, dlatego w tym miejscu muszę zrobić zaprawkę z gładzi. Dlatego biorę sobie troszeczkę gładzi na szpachelkę, no i wypełniam tą dziurkę. Ściągam do równego. Taką zaprawkę zostawiam, to wyschnie przez noc. Jutro wyszlifuję, zagruntuję, no i będzie gotowe. Tak można powiedzieć, skanuję całą ścianę. Też wypełniam.
Jak zaprawki wyschną, to biorę sobie kostkę i szlifuję. I od razu tą zaprawkę sobie odpylam. Biorę sobie wałek z gruntem, taki na pół suchy i od razu tą zaprawkę gruntuję. Najlepiej każdą zaprawkę zrobić od razu tak jak tutaj, ponieważ później możemy tego miejsca już nie odnaleźć i tego nie poprawimy. I tak wygląda przygotowanie nowych ścian pod malowanie w moim wykonaniu. Tak przygotowane podłoże powinno sprawić, że farba trzymać się będzie bardzo dobrze. Nic z farbą złego nie powinno się dziać. Można powiedzieć, że jest to sposób na długowieczność ściany. W tym odcinku będzie już wszystko. Zapraszam Ciebie serdecznie na kolejny odcinek, gdzie już zaczniemy malowanie. Zapraszam Ciebie również na inne moje filmy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!